Hej, zadam Ci jedno pytanie. Jak się masz? I wiem, że odpowiesz mi w dwojaki sposób. Albo dobrze, albo źle. Zadam Ci kolejne pytanie. Co możesz w tym momencie z tym zrobić? Jeżeli zauważysz, że większość ludzi jest skondensowanych na swoich problemach, na swoim świecie, nie są w stanie wyjść i znaleźć rozwiązania, bo de facto nie wiedzą, jak znaleźć to rozwiązanie. Jakiś czas temu miałem okazję gościć na wspaniałym warsztacie u genialnego gościa, który nazywa się profesor Maultsby. Przyjechał specjalnie ze Stanów po to, aby pokazać nam, na czym polega i jak powinno się stosować, efektywnie stosować racjonalną terapię zachowań. Na dzień dzisiejszy jedną z najlepszych technologii behawioralno-poznawczych, które ty możesz wziąć i zacząć stosować od zaraz na sobie i na innych osobach, osobach w twoim otoczeniu. Nie tworząc tak zwanych autorytetów, wzorców zewnętrznych, do których idziesz z myślą, że tylko i wyłącznie ktoś może twój problem rozwiązać. Nie, nikt twojego problemu nie rozwiąże, oprócz ciebie samego, który posiada w sobie tylko i wyłącznie ty odpowiednie zasoby po to, aby znaleźć rozwiązanie, aby znaleźć zupełnie inny punkt widzenia na to, co kiedyś nazywałeś konfliktowym, co kiedyś nazywałeś negatywnym. Zadam ci kolejne pytanie. Jak myślisz, czy to sytuacje, czy zdarzenia, czy osoby, które są w twoim otoczeniu, wywołują negatywne emocje? Czy twój sposób myślenia? Odpowiem ci na to pytanie. Tylko i wyłącznie twój sposób myślenia, tylko i wyłącznie proces mentalny, tylko i wyłącznie myśli, które później przeradzają się w przekonania, które w kolejnym kroku stają się stabilnym wzorcem do tego, aby budować na tym przekonaniu cały zamek myśli, cały zamek wzorców poznawczych, cały zamek zachowań i aby w tym zamku funkcjonować. Ale co możesz zrobić? <laughs> Właśnie, to jest bardzo proste. I odpowiem w kolejnych 2-3 minutach, na czym polega racjonalna terapia zachowań i co będziemy robić na warsztacie za kilka tygodni. Tylko i wyłącznie po to, abyś widział, abyś widziała, że to tak naprawdę nie jest trudne. Zdarzenia sytuacji nigdy nie zmienisz, ale w momencie, kiedy spotykasz osobę konfliktową, kiedy nie udaje ci się coś w życiu, jak myślisz, jakiego rodzaju myśl się pojawia w twojej głowie? Jakiego rodzaju myśl się pojawia w twoim umyśle? Może to być na przykład jestem niewystarczająco dobry, ale to jest tylko i wyłącznie myśl. Myśl się pojawiła w stosunku do zdarzenia, w stosunku do sytuacji. I oceniasz to poprzez swój świat subiektywny, który jest w tobie, nigdy przez obiektywizm, który jest na zewnątrz. Nigdy nie jesteśmy w stanie określić czegoś jak obiektywne, jako czystej informacji, która daje nam informację zwrotną i my możemy czegoś się na podstawie tego nauczyć. Zawsze oceniamy to poprzez swój świat przekonań, swój świat myśli, czyli świat subiektywny, a on za każdym razem albo jest zniekształcony, albo usunięty, albo zgeneralizowany.
Pierwszym krokiem, jaki będzie do tego, abyś sobie zdała sprawę, w jaki sposób można pracować ze sobą, pracować ze swoimi emocjami, pracować ze swoimi zachowaniami, jest to, że za każdym razem, kiedy jest jakiegoś rodzaju zdarzenie aktywujące, pojawia się myśl. Typu coś ci się nie udało, typu wywaliłeś się na rowerze, typu spowodowałeś wypadek samochodowy, typu w twoim przeświadczeniu poniosłeś, poniosłaś porażkę. Pojawi się za każdym razem myśl, jestem niewystarczająco dobry. Za tą myślą pojawi się jakiegoś rodzaju emocja. No pomyśl sobie, co się dzieje, kiedy pojawia się w twojej głowie myśl, jestem niewystarczająco dobry. Wszystkie emocje, które będą pod spodem, będą negatywne. Do tych emocji będzie podłączone zachowanie. Zachowanie ucieczkowe, zachowanie autodestrukcyjne, zachowanie agresywne. Ale w większości przypadków będzie to zachowanie w stosunku do siebie samego albo w stosunku do otoczenia, które jest wokół, bo za każdym razem zauważ, co się dzieje w twoim życiu. Zdecydowanie łatwiej jest, wiem, bo tak samo robiłem, zrzucić opinię na zewnątrz i powiedzieć, to ich wina, to wina rządu, to wina polityki, to wina mojego chłopaka, to wina mojej żony, to wina mojego szefa i odsunąć się od tego. Odsunąć się od tego, a tym samym odsunąć się od nieprzyjemnego odczucia, którego ty nie chcesz czuć. Po zachowaniu będą tylko i wyłącznie skutki. Skutki czy to agresywnych zachowań, czy to destruktywnych zachowań, które za każdym razem miały miejsce i początek w twoim umyśle. To, co teraz ci mówię, to jest ABC emocji, po to, aby zrozumieć, jaka jest korelacja między twoim otoczeniem, między twoim życiem, między sytuacjami, które są wokół ciebie, a twoją głową, a całym procesem, który się odbywa na poziomie mentalno-fizjologicznym, bo każde przekonanie, zapamiętaj, każde przekonanie, te pozytywne, jak i te negatywne, będzie wpływało na twój organizm albo w destruktywny sposób, albo w ten konstruktywny sposób. Każde przekonanie, każda myśl, która jest zła, która jest stresująca, która jest negująca, wywołuje spięcie w organizmie, a te spięcie musi się w jakiś sposób uwolnić i najczęściej są to choroby. Są to choroby twoich organów, są to choroby twojego ciała, które muszą znaleźć ujście tym wszystkim negatywnym emocjom. W taki sposób powstała psychomatyka i w taki sposób profesor Maultsby eksplorował ludzki mózg, ludzkie zachowania, ludzkie myślenie po to, aby po kilkudziesięciu latach powstała racjonalna terapia zachowań i aby każdy mógł ją wziąć i ją wykorzystywać. Jaki jest kolejny element? Kolejnym elementem jest racjonalna samoanaliza, w której ty będziesz Badał wszystkie te procesy, które są w tobie, wszystkie te myśli, które są w tobie i będziesz podstawowe sobie pytanie zadawał. Czy to myślenie jest racjonalne, czy to myślenie jest irracjonalne? A uwierz mi, za każdym razem, kiedy pojawia się jakiegoś rodzaju myśl w twojej głowie, która wywołuje spięcie, która wywołuje stres, która wywołuje obawę, która wywołuje lęk, jest irracjonalna z reguły, bo ludzie mają problem z rozpoznaniem tego, co jest irracjonalne i co jest racjonalne. To jest zbalansowanie, bo jak to ja mogę myśleć w sposób irracjonalny? Tak, z założenia RTZ-u wszystkie myśli, które wywołują lęk, wszystkie myśli, które wywołują negatywne emocje, są irracjonalne. I ty to badasz. Widzisz, jaka jest korelacja między zdarzeniem, między myślą, między emocją, między zachowaniem, kiedy ty sam siebie niszczysz. W każdym elemencie życia, choćby kiedy ekspedientka nie powie w taki sposób, jaki uważałeś, że powinna powiedzieć do ciebie. Kiedy facet podchodzi do kobiety i słyszy negującą opinię na jego temat. Kiedy pracownik słyszy od szefa coś niekonstruktywnego na temat jego zachowania, na temat jego działania, na temat jego samego i bierze to osobiście, uderza w swoje ego i tworzy cały mechanizm, skonstruowany bardzo precyzyjnie mechanizm, według którego później funkcjonuje.